Hejka, jeżeli spodobał Ci się mój filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał oraz zostaw jakiś pozytywny komentarz. Hej!
Rekrutacja on.
Co?
Pytania masz na kanale Rekrutacja On.
A gdzie to jest?
E, na sam, na samym dole kanału, nie? No, ostatni kanał, nie?
Hmm.
Rekrutacji.
Nie wiem gdzie. Halo.
No.
To co, mogę do gildii?
Masz pytania.
I co? Ile mam lat, tak?
Hmm. No czytaj, nie?
A to, to mam siedemnaście. Posiadasz premkę w sensie?
No, ale ty w jakiej gry grasz?
No, chciałam pograć w Minecrafta.
To czytaj pytania.
No, przeczytałam dwa na razie.
To czytaj dalej.
Posiadasz pelerynkę? Ile lat grasz? M C? Twój nick w Minecrafcie? Ustaw...
Ale też odpowiadaj na to, nie?
A, ale ja tutaj nie znam odpowiedzi na niektóre pytania.
Nie czytaj tych, których nie znasz, nie?
Czekaj. Czy robisz częste nocki? W sensie, czy w nocy gram, tak? A to tylko w weekendy będę mogła.
Hmm?
Bo chodzę do szkoły, uczę się jeszcze. Ile poświęcasz na granie w Minecrafta? Yy, no nie wiem, mogę dużo poświęcać. Jakie gry gram? Żadne. Oprócz Minecrafta to żadnych. Jesteś youtuberem, streamerem? Nie. Czy masz często patole w tle? To chyba nie. Jesteś aktywny na T S T S-ie? Yy, no, czasem.
User joined your channel.
Znaczy, jak będę grała tutaj, to będę aktywna.
User left your channel.
Masz dobre samopoczucie, lubisz się pośmiać? No tak. Czy posiadasz szacunek do kastratów? Też. No, i co?
No i to wszystko?
No tak, odpowiedziałam.
To chodź na P P Star.
Okej. Ale na co mam pójść?
Star kropka p l. P P star kropka p l.
A gdzie to się robi?
A masz Minecrafta pobranego?
Tak.
No to odpal Minecrafta.
No, mam włączonego.
Włącz multiplayers.
Co?
Multiplayers. Tryb wieloosobowy.
A, dobra, no.
No i... Dodaj serwer, czy po angielsku add servers, nie?
Mm, nie wiem, gdzie to jest.
Dodaj serwer, nie? A masz Blazing Packa?
Y, to takie...
To jest paczka.
Do... No, to tak.
I masz to odpalone?
Mm, nie.
Dobra, to ci później...
You were moved. Channel group changed. You were moved. Channel switched. You were moved.
No pocze poczekaj, niech ci rangę nada, nie?
Dobra, ja sobie idę na szybkości zmienić T X T.
Ale gdzie? Bo mi się coś tam działo do góry.
Cześć, Maciek się nazywam.
<laughs>
Ty szmulu.
Ty szmulu. Dobra, poczekaj na tym kanale, nie?
A, a ile mam czekać?
No aż ci rangi nie nada, albo do administracji pójdę.
A, no okej.
You were moved.
Dobra. X D. To niezła rekrutacja. I dostanie się do gildii.
You were moved.
Nie.
Halo?
No. Tylko na Torcha nie dodaję.
Skryt, ale masz farta, nie?
Co?
Na Torcha nie dodaję.
A co to jest?
Serwer Minecraft.
A co ja mam robić w tej gildii?
Grać w klocki.
Grać.
No dobra, ale gdzie?
Ej, nauczyć cię?
No, no, no.
Dobra, podaj Facebooka do grupy cię dodam.
Co mam podać?
Facebooka do grupy cię dodam.
Ale nie, bo mi będziecie dodawać do znajomych.
Ja pierdolę.
Ile masz lat?
Ja mam siedemnaście.
Gdzie mieszkasz?
Podaj imię, nazwisko, tyle. Do grupy cię tylko dodam.
Ale to jest RODO!
Gdzie mieszkasz?
W Polsce. A po co ci, po co ci moje dane osobowe?
W jakim mieście? Nie pytaj.
Nie męcz, kurwo, kobity, cfelu.
Dobra, no jak nie chcesz, to nie. Kurwa, tylko... <laughs> Ja pierdolę, nie.
Możemy pograć gdzieś?
No.
A gdzie?
Chociaż dojść do tej grupy i tyle, albo ją powiedz.
Jakiej grupy?
Masz link na privie.
Nie wiem, będziecie zapraszać do znajomych.
Ej.
Gdzie, gdzie mamy grać?
Kamila.
Pipstar kropka p l.
Mm, um, nie wiem za bardzo, jak się tutaj to ten robi.
Jak nauczę cię grać w klocki, to się ze mną umówisz?
Pobierz N D S ka może.
Co?
To włączę. N D S ka
Nie.
Oj, Mover, dużo będzie roboty.
może.
Nie będę nic pobierać. Ja tutaj mam wszystko potrzebne do zagrania.
Patrz! Dobra, masz Minecraft odpalonego, tak?
No.
Masz.
No.
Kliko, klikłaś graj, żeby grać, nie na paczce Blazing Pack.
Nie.
Ale jesteś już w środku, kurwa, masz tam single player, kurwa, multiplayer, tak?
Nie.
<laughs> Słuchaj.
Dobra, nie.
Dobra.
Ja jestem na tym takim, gdzie mi kazałeś wejść.
Dobra, i teraz patrz. Yy, z, z, patrz, zejdź na dół, nie?
No.
No i patrz, i masz wejść na serwer, nie? I nie z tej strony, tylko kurwa z drugiej strony. Jak to po polsku jest add server?
User left your
Co?
Dodaj serwer.
Do, kli, kliknij dodaj serwer, nie?
No.
I teraz serwer adres, to jak to po
User joined your channel.
Maciek, chodź niżej.
polsku, kurwa?
Nie słyszę cię, bo mi ktoś przerywa.
Serwer adres, to jak to po polsku jest? Ktoś. Kurwa, ktoś, nie?
User left your channel.
Adres serwera.
User left your channel.
No to po, teraz napisz adres serwera taki. P V P star kropka p l, nie?
Mam tu przypisać.
Klik, tak, i kliknij done.
Co? Nie mam nic takiego.
No P V P star.
Ale nie mam w sensie tego done.
A jak, jak to po polsku jest? Gotowe?
No.
Kliknij gotowe.
A, no, no, no. Ale nie, nie, działa, nie mam tutaj nic takiego, nie mogę.
I teraz kliknij.
Bo mam takie niepodświetlone to w ogóle.
No bo musisz tutaj wpisać serwer, nie?
No wpisałam.
User joined your
Dobra, Kamila, robisz ze mną deala?
P V P star kropka p l.
Co?
User joined your channel.
Robimy deala, okej?
Nie, ja chcę się nauczyć grać.
No, słuchaj, posłuchaj mojego deala.
No patrz.
Ja cię nauczę grać w klocki,
No.
a ty no, mówisz.
Nie.
Nie?
Słyszałem kurwa gila, a nie deala, nie?
Nie.
Maciek, husband.
Weź, weź mi powiedz, co ja mam dalej tutaj robić. A gdzie to jest?
Skąd?
Klasy.
Halo.
Wzięłaś ten, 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 weszłaś ten, na ten serwer
Tak, tak.
i wzi- klikłaś ten ze- zegarek lewym.
Tak, tak, tak. Mi coś mi się włączyło w ogóle, coś tutaj, no.
Prawym, sorry. No i teraz, no, teraz szukaj, szukaj M C H C.
Kert.
M C H C kropka P L.
A jak mam to znaleźć, jak tu są jakieś w ogóle rzeczy? Tu nic nie ma napisane, to są rzeczy same.
Po co ci?
Chcę kupić złoto.
Jakaś woda, perła, miecz.
Diamentowy miecz.
No, klikłam.
Ale na które?
No ten z prawej.
koło, Koło tego? Ale koło, koło Perełki?
No ten do góry z prawej.
Koło perełki?
Yy, chyba tak, tam do góry po środku był taki miecz z prawej strony.
Dobra. Teraz jaki masz nick?
Masz
Yy,
Tak mi zrobisz gacie.
I patrz, tu masz to jest refil.
No dobra, no to dawaj diamenty, bo ja
Wiesz, co to jest refil, to
mm, nie, to są... Co?
Patrz, to jest refil, nie? A taki to jest koks.
Ona bykuje, przecież ja ją widziałem w domu wczoraj, jak grała.
Co?
Ej, ale jak nie wiesz, to każdy będzie dar mordę, jeden o waleniu konia, drugi o graniu w lola, a
A to jest-
You were moved. User joined your channel.
Patrz, tu masz koksa, nie? To jest koks.
Mm, to złoty coś.
Tak, to jest koks. Nie? To jest refil.
Będę na to mówić żółte jabłko. A to na to będę mówić złote.
To jest refil, to ten, Dobra, to jest refil, nie?
Złote jabłko.
Go jesz na czterech, czterech sercach, nie?
Złote jabłko.
Tego jesz na... No dobra, złote twoje złote jabłko jesz na...
To żółte.
User joined your
Siema czarna, nie chcesz być ciężarna?
Ja pierdolę, wypierdalaj.
Ale co oni są tacy
channel. User left your channel.
Wiesz, kurwa,
Dziwnie.
User left your channel. You were moved.
pierwszy raz dziewczynę zobaczyli. Patrz, tu masz tak, tu masz refila, nie? Twoje złote jabłko, jesz na czterech sercach, nie?
Mm, no, no,
A tu to jest enderperła, widzisz?
mm, tak.
Weź to rzuć.
No, no.
I tak się rzuca, nie? No i patrz, to teraz nie bij, nie? Ale ty masz teksturpakę jakiegoś, czy...
No. Co?
Masz teksturpaka jakiegoś, czy jak?
Mm, co to?
Czyli że jesteś na, z, z Mojanga, ta? Te miecze masz takie.
Y, co?
Z tego, z Minecrafta masz takie duże miecze, nie?
Co się teraz... A, bo ja miałam tu jeść.
Tak.
A, dobra, jeszcze raz. No.
Musisz jeść cztery chwile na czterech sercach, nie? Te twoje złote jabłka.
To mam rzucić teraz mm.
Nie?
To... to...
Nie musisz rzucać, po prostu chodź do mnie, nie? Dwa razy wybiegasz. Czekaj, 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 bo mi piszą.
A, bo muszę biegać. No. I co dalej? Halo? Zabiłam cię? Ej, jestem dobra. O Jezu!
A ja zaraz sprawdzę, poczekaj, dopiero
Zabiłeś go?
Error.
A ty
A czemu nie
minecrafta włączę.
czekaj, a jaki ty masz nick?
mogę do niego wrócić na kanał?
Jaki ty miałeś nick? Y, bo to jest kanał z tym, y, kanał z
A, siema Kamila.
Ale on jest trochę słaby, bo go zabiłam.
permisjami.
Muwerek?
Serio?
No.
Ja go z łopaty porobiłem.
Dobra, jak mover to jest to, on liże na
Serio? Zabiłeś go?
User joined your
Zaakceptuj,
dziesiątym punkcie.
channel.
poczekaj chwilę.
Dobra.
Muwerek, ona mówi, że go, ona mówi, że go zabiłeś.
Mover, serio?
Ta, bo mnie zabija, bo gadałem na drugim T S-ie.
Znaczy na odwrót. Ja, a ja cię z łopaty robiłem miesiąc temu.
Ta, dobra, tak się tłumacz, mordo.
No to kurwa, chodź, chodź na T S A P S P dwadzieścia cztery kropka P L i zobacz, że tam siedzę i gadam.
Nie, bo będzie miał I P.
Ty nie mogę twojego niku zobaczyć, chyba nie masz usta, wiesz?
A nie, ja... A nie, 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 nie zginamy tak, dobra, nieważne.
Weź mnie nie bij.
Dobra, idzie
Co?
Ej, daj mi ktoś jeszcze raz mojego
się
Ja nic nie słyszę tutaj za bardzo, bo mi
seta.
Filip, dobra, utkaj.
gadają.